Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Ovejdo i od razu chciałem was poinformować, że nie będzie słychać gościa z Escape. No to co? Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i suba. Dobra, zaczynamy.
4. Czekaj, ja sobie pochę wypiję. Kurde, jak mnie ta myszka denerwuje. Ale to szybko jedzenie mi zlatuje. Pogadać co mogę później. Ale tam taki dłuższy odcinek będzie pewno, bo my to sporo będzie się klepać z tymi setami. Dobra, ref. O! Udało się. Co? Aha, i nie mamy jak wyjść, wiesz o tym. <laughs> Ej, ty masz jak wyjść, a ja czemu nie mogę? Ej, dobry, dlatego są te miecze Endermana do wyjścia. Mogłem wziąć. Sypłeś, sypłeś! A! Dobra, pierwsza walka skończona. A jak chcesz? Od ciebie zależy. Dobra, zaczynamy, dawaj. Zaczynamy, dawaj. Dobra. 4. Dobra. Kurde, już nie mam mięsa. Co wypiłeś pierwsze? Co wypiłeś pierwsze? Siłkę dwójkę czy... Dwójkę czy jedynkę? Dwójkę czy jedynkę? Co? A ty? A ty jedynkę. Tak? Czy dwójkę? Czy dwójkę? O kur... Ty dwójkę czy jedynkę? No powiedz. Dwójkę, na 100% dwójka to jest. A, dobra, koksa sobie jednego tyle. I lecę. Lecę. No czemu orasz, nie oraj. Ej, nie ma na budynki wchodzenia, bo to słabe jest. Bo mi się nie chce perełek na to marnować. No chodź tu, a nie orasz. Nie oraj. Dobra, jadę dalej.
Heh. Koksy na koniec. <laughs> Więc mam, znaczy jeden mniej mam na 100% od ciebie, tak? Haha. Haha. Dobra. No chodź tu. Jak mnie zlagowało. Dobra, lecę. Hop. Ej, bo ja mam tak. Ja mam sypa, ja sobie refa zjem, patrz. Ej, ja refów nie mogę jeść. To mnie odgania od nich. Sobie wpadaj do tej dziurki. Nie ma ktoś zamurował, tam była dziura. Idź se zobacz. Dobra. No goń go, goń go! No kurde. Jak te walki ile będą trwały nasze? Nie wiem, czy to na dwa odcinki nie podzielę. I jak to będzie za długie, to podzielę na dwa odcinki. No była dziurka. No to wpadnij do niej! <laughs> Ej. <laughs> Miałeś do niej wpaść. Ile ma serduszek? Ale laga mam, ty latasz u mnie. Tak mnie zlagowało, jestem w miejscu i cię biłem. 3 serduszka. A, dobra. Dobra. Ej, ej, ja znowu cię dotknąć nie mogę. To tak nie może być. Wpadam w dziurkę, tak? Dobra. Teraz patrz, co robię. <laughs> No nie oraj! Co z ciebie za... W ogóle strzeliłem centralnie na spawn. Nie no, tak to nie będzie, no te daj. Ej, bo znowu... Ta na pewno. No ta, no, no, no. Kurde. To też... Nie, ty tu też padniesz, zobaczysz. Zobaczysz. Ej, no nie wpadam w dziurkę. Ha, nie wpadłem. <laughs> No nie. Sam se wpadaj w te dziury. No do mnie też dzwonili. A.
Kur! Ile miałeś HP? <laughs> Ostro. Dobra. No daj to. Ty jedynkę wypiłeś. Ja też wypiłem jedynkę. <laughs> Ej, bo ja cię dedać nie mogę. Ej, bo ja padam, padam, <laughs> padam. A ja cię mogę. A ja też cię nie mogłem. Ale odleciałeś. Jakbym miał knoka na tej broni. Ej, to będzie trzeba o jedną kratkę podwyższyć, żeby była taka dziupla, wiesz, o co chodzi. Dobra. <laughs> Kur! Trzy serduszka. Dobra, dam radę. Sam se wpadasz. Kurde. U, dobra. Zjem sobie jednak. E tam. Tak se poradzę. <laughs> Kurde. Tu, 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 tu.
Przecież mówię ci, że się wywali teraz.
Jak ty to... A daj ten... No i gdzie... To nie powinno być tak. Byś padł, byś padł. Ty wiesz o tym, żebyś padł, a ja wpadam w dziurę. Orka. Nie chcę marnować już. Kurde, mam 4 serduszka, nie chcę ich marnować. Nie chcę marnować refów. Dobra. Przeżyłem. Dobra, jadę tam. Na ile jeszcze siłkę mam? Na 58 sekund. Na serwer narkotyk 3. Nie wiem, mam czat włączony, więc wiesz. Zmienił nick. No, powinno pisać ci, jak masz opa, czy z tego samego IP. Przyszedł. Pisze? U mnie pisze, jak wejdziesz na przykład ty, że masz drugie konto. Nie, nie czekam, bo odcinek będzie jeszcze trwał za długo. Skąd wiesz?
Dobra. No ej, ja cię dednąć nie mogę. 2 HP, 2! Uff! Fart. Teraz ja znowu. Znowu cię bić nie mogę. A, dobra. Muszę siłkę wypić. Nie oraj no. Dawaj ho. Na mnie no. No nie oraj. Chodź tu. No chodź. Dedaj. Dedaj to, dedasz to teraz, patrz. Kur! Serduszko! Pół! Padłem.